Cześć, tu Lola, a to drugi odcinek mojego krótkiego serialu o Gliwicach, który wiem, powinien być już nagrany dawno temu i w zasadzie cały serial już powinien być Wam podany jak na tacy. Ale życie mnie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie bardzo moje <laughs> życie w ostatnich tygodniach. Nie spodziewałam się, że będzie ono aż tak bardzo pełne zmian, ale jest. Pracuję w muzeum, pewnie to wiecie z Instagrama. Jest to praca sezonowa, czyli do końca sierpnia. I później zobaczymy. To znaczy ja mam, ja wiem, co <laughs> będzie później, ale nic na razie nie mówię, bo nie chcę zapeszać i też nie chcę yy, po prostu powiedzieć pewnych rzeczy na głos, bo jak się nie uda, to wiecie jak będzie, że znowu mi się coś nie udało, bla bla bla. Tak jak właśnie chociażby z regularnością tego podcastu. Praca w muzeum jest super i, i tak naprawdę chyba dzięki niej yy, ten serial bardziej się rozwinął, to znaczy rozwinął się w moim notesie, gdzie spisywałam sobie odcinki. Rozwinął się dlatego, że ja bardzo polubiłam Kaszuby, ale cholernie jeszcze bardziej zatęskniłam za Gliwicami. Nie wiem, czy znacie to uczucie. Z jednej strony chciałabym, żebyście je znali, bo może łatwiej by było Wam mnie zrozumieć, a z drugiej nikomu tego nie życzę. Takie uczucie tęsknoty, takiego wzruszenia na myśl, że część Twojego serca jest gdzieś zupełnie indziej, na, na drugim końcu Polski tak naprawdę. I ta tęsknota otworzyła mi też oczy na to, jak ja mało wiem o Śląsku. A dlaczego? Skoro jestem ze Śląska, powinnam wiedzieć dużo o Śląsku, a wcale tak nie jest. Uwierzcie mi, Kaszubi też wcale nie wiedzą aż tyle o swojej pięknej krainie. Chociaż mam takie wrażenie, że na Kaszubach jest ta kaszubska kultura i tradycje są bardziej celebrowane niż na Śląsku. Przynajmniej ja, mieszkając przez pierwsze dwadzieścia parę lat mojego życia na Śląsku, nie czułam tej śląskości aż tak w Gliwicach, jak czuję ją mieszkając na Kaszubach. I stąd wychodzą moje następne projekty i różne pomysły, które chciałabym realizować. Ale z racji tego, że nie mam za dużo czasu i nie wszystko naraz, chciałabym dokończyć nasz serial, który być może chcielibyście wysłuchać do końca i zobaczyć, jakie mam jeszcze dla Was odcinki, a raczej wysłuchać. Dzisiaj sobie porozmawiamy, to znaczy ja będę mówić i Wy będziecie słuchać, a później możemy w komentarzach o tym porozmawiać. O tym, skąd się wzięłam w Gliwicach, bo każda rodzina ma przecież swoją historię. I dzisiejszy odcinek będzie właśnie o pewnej rodzinie, która stworzyła się na Śląsku, a wcale z tego Śląska nie była. Kiedy myślę o Gliwicach, to wiecie, widzę takie wielokulturowe miasto, które dalekie jest od tego stereotypowego Śląska, którym straszą się albo straszyli kiedyś ludzie nawzajem. Zresztą do dzisiaj spotykam się z tym stereotypem, mieszkając na Kaszubach, że na Śląsku jest szaro, buro i ponuro. Gliwice takie nie są. Gliwice są bajkowe. Gliwice są miastem bardzo takim z duszą. Nie wiem, jak to inaczej ująć. Tam idziesz i czujesz, że czas być może zatrzymał się w miejscu, albo że otaczają cię jakieś takie duchy. Um, I no nie wiem, nie wiem, jak mam to wytłumaczyć. Tak próbuję znaleźć słowa, ale chyba nie potrafię ich do końca znaleźć, bo trzeba to poczuć. I na przykład e, dobrym przykładem na to, że Gliwice czarują i są magicznym miastem, jest e, moja serdeczna koleżanka Hania. Hania Beza na Instagramie i Monika z Kamienicy w Lesie. E, dziewczyny są ze Szczecina i przyjechały do Gliwic i z miejsca się w Gliwicach zakochały. Wymieniałyśmy potem kilka wiadomości na Instagramie i przyznawały, że tak, Gliwice to jest to miasto i nie dziwią się, że ja, że ja jestem z Gliwic, że, ty, że moje rysowanie, moja miłość do czekolady i cynamonu, że to się urodziło właśnie w Gliwicach. Mimo że ta miłość do czekolady i cynamonu tak naprawdę prowadziła mnie nad morze. W ogóle, wiecie, tak jak powiedziałam, każda rodzina ma swoją historię. Moja życiowa historia, którą piszę od już trzydziestu trzech lat, jest bardzo książkowa. Uwierzcie mi, albo raczej nie musicie wierzyć, ale jestem przekonana, że gdybyście wysłuchali całej historii tych wszystkich rzeczy, które mi się przydarzyły, to niektórzy by nie uwierzyli. I to wcale nie jest jakaś kokieteria z mojej strony, ale po prostu tak, mam tyle lat, a przeżyłam już tyle, że czasami naprawdę czuję się, jakbym miała sześćdziesiąt sześć, a nie trzydzieści trzy lata. Ciężko jeszcze mi się pogodzić z tym wiekiem, chociaż on jest piękny i taki fajny, bo młody, ale jednocześnie dojrzały. To tak, to teraz czuję się najbardziej chyba sobą niż kiedykolwiek. Mm. Wybaczcie, że tak skaczę z wątku na wątek, ale trochę się czuję, jakbym siedziała z koleżanką przy herbatce i robiła jej update mojego życia i opowiadała jednocześnie o tym, dlaczego moja rodzina się i skąd się wzięła w Gliwicach. Więc tak, Moja mama, jako mała dziewczynka, ma takie zdjęcie przy wjeździe do Gliwic, chyba od strony Czechowic to jest. Kto jest właśnie ze Śląska i kojarzy Czechowice, Gliwice, to wie, że tam jest taka długa ulica Toszecka. I to jest chyba dalej ulica Toszecka. Mam nadzieję, że nie, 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 nie pokiełbasiłam. Ale to nic. I moja mama na początku lat osiemdziesiątych była dziewczynką, bo moja mama mnie urodziła bardzo młodo. I stoi na poboczu przy ulicy właśnie chyba Toszeckiej, gdzieś w pobliżu Czechowic. I za nią dumnie prezentuje się taki napis. Gliwice, miasto nauki. I tak to prawda. To miasto nauki, marzeń, moich pierwszych miłości, a było ich dużo, i nadziei, że będzie dobrze. Gliwice były miastem nadziei. Gliwice były dla mnie miastem naszego nowego życia, dlatego że przez pierwsze dwanaście lat y, mieszkałam, mimo że się urodziłam w Gliwicach, mieszkałam w Pyskowicach. I y, tam wydarzyły się pewne zdarzenia, które nas zaprowadziły do Gliwic i otworzyły nam nowy rozdział. I dlatego te Gliwice są dla mnie takie ważne, bo są nowym początkiem dobrego, szczęśliwego życia po trudnych czasach. I zaraz się tutaj poryczę pewnie. I właśnie za każdym razem, kiedy wracam do Gliwic, to wiecie, czuję się, jakbym wchodziła do takiego miękkiego sitka, w którym raz na parę miesięcy przesiewam swoje smutki, oczekiwania, różne zdarzenia. W Gliwicach się dla mnie wszystko zaczyna, bo właśnie tam przesiewam swoje rzeczy. To znaczy, tam się tak resetuję. Jakby mi ktoś podpiął do serca i do głowy maszynę, która wszystko naprawia. I to jest straszna, strasznie magiczne i mówię to tak, łączę te dwa słowa strasznie i magicznie, bo z jednej strony to jest właśnie piękne, a z drugiej takie strasznie, no właśnie, takie strasznie straszne, bo bo chcesz, no bo, bo, bo to aż tak, nie wiem jak to ująć, to, to miasto tak na mnie działa i, i wow, zawsze, zawsze jestem taka porażona. Mm. Myślę, że, że gdyby ktoś kiedyś pisał moją biografię, to na pewno by napisał, że Gliwice dla Karoliny Hoppe były kamieniem milowym jej życia. I myślę, że to jest najlepsze zdanie. Wiem, że zaczęłam nieco tak, wiecie, patetycznie i w ogóle tak, och, tak opisałam wam to miasto i zawsze będę je tak opisywać wszystkim ludziom za każdym razem, ale Ale dobrze, cofniemy się do początku i myślę, że teraz taką zrobimy podróż w czasie. Jak wiecie albo nie wiecie, ja ten podcast nagrywam używając tylko mojego telefonu. Nie mam żadnego sprzętu, nie mam dodatkowego mikrofonu i tak jak mówię, tak to wrzucam. Nic nie montuję, więc wybaczcie mi wszystkie szumy. Nie mam programu, nie mam jakby też czasu, żeby nad tym siedzieć. Ale wydaje mi się, że to będzie okej, jakość będzie w porządku, więc tak dlatego tutaj nie będzie tych ucięć dziwnych, więc jak palnę głupotę, to palnę i nie wytnę. No dobra. To cofamy się w czasie. Są powojenne lata czterdzieste dwudziestego wieku. Polska jest w rozsypce. Próbuje się poskładać na nowo. No i ludzie też się próbują poskładać na nowo. Bo przecież tak już jest, że łatwo wszystko rozwalić, ale pozbierać to wszystko od nowa to wymaga czasu. I w tej historii krzyżują się losy dwóch rodzin. Jedna pochodzi z Kresów Wschodnich i po strasznych przeżyciach, potwornych wojennych obrazach musi zacząć wszystko od nowa, zupełnie od nowa na Śląsku. Druga rodzina pochodzi z Mazowsza, ale ich losy splotą się ponad czterdzieści lat później, więc porozmawiajmy o tej pierwszej rodzinie. Mam takie zdjęcie moich pradziadków. Um, on trzyma moją prababcię na rękach i uśmiechnięty jak największy szczęściarz na świecie, patrzy na nią z miłością. Stoją w środku zimy na jakimś polu. To zdjęcie zostało zrobione jakiś czas po wojnie, był chyba początek lat pięćdziesiątych. No i właśnie są na tle tych pól. Dla mnie to zdjęcie symbolizuje nowy początek i rozdział mojej rodziny na Śląsku. Uwaga, przewracam kartkę, mam tutaj notatki porobione. Okay. Zastanawialiście się kiedyś, co musieli czuć nasi przodkowie, których czas drugiej wojny światowej rzucił z daleka od swojej rodzinnej ziemi? Jak to nagle jest przestać być blisko swojego domu, zapachu ziemi i tych samych drzew, kamieni mijanych na polnej drodze, zapachów? Jakie to uczucie, kiedy nagle wielkie nożyce historii odcinają cię od twoich korzeni? Czy da się je gdzieś zapuścić na nowo? Czy udało się to mojej rodzinie? No i tak idąc tym tokiem myślenia, zastanawiam się, czy ja sama też nie powtarzam na nowo tego samego schematu. To znaczy na szczęście i dziękuję Bogu, losowi i życiu i polityce, że nie rzuciła mnie na Kaszuby żadna wojna, ale serce. No ale mimo wszystko też muszę zapuścić tu jakieś swoje korzenie.
Oddaliłam się od Gliwic i mojego Śląska i staram się właśnie tutaj, tak jak już Wam wspomniałam, zapuścić te korzenie. Jednak one nie chcą tu wyrosnąć na tej jałowej, piaszczystej ziemi, która jest dla mnie najtrudniejszym rozdziałem w moim życiu. Zawsze, kiedy mi tu trudno, to myślę o mojej rodzinie, która musiała się urodzić na nowo na Śląsku. Wszyscy mamy swoje rodzinne historie i jestem niemalże pewna, że każdy z nas mógłby na ich podstawie napisać niejedno opowiadanie, a nawet i sagę rodzinną. Mój pradziadek, Jan Materski, i mówię o nim z imienia i nazwiska, dlatego że informacje o nim możecie znaleźć w internecie. Moja babcia udzieliła wywiadu biuletynowi pyskowickiemu. Był nauczycielem. Miał podobno piękny głos i śpiewał w chórze, z którego <laughs> chciano go delegować do słynnego wówczas rosyjskiego chóru. No, no mógł zrobić karierę, ale wiecie, ukrył się za moją prababcią Olgą, która eteryczna i malutka jak elf. Podobno kategorycznie zabroniła mu jakiejkolwiek kariery. To znaczy, tak powiedział jakiemuś panu, że żona mu zabroniła. No a wiadomo, wtedy nie było... No, dał taki argument jakiemuś przedstawicielowi, przedstawicielowi komunistycznej władzy, że, że, że no nie ma, nie ma szans. Mój pradziadek w Gliwicach i w Łabędach wraz ze swoją rodziną wylądował, a później zostali taki, takie zadanie, żeby w Pyskowicach zbudować szkołę. Pierwszą szkołę po wojnie na obszarze Pyskowic, który był wtedy jedną, jednym wielkim polem i placem ziemi, błota i tak dalej. I właśnie tam mój pradziadek zaczął budowę, był budowniczym i pierwszym kierownikiem, bo wtedy nie było dyrektorów, tylko kierownicy za czasów komuny. Szkoły podstawowej numer cztery w Pyskowicach. I mówię o tym zawsze z dumą, bo moje rodzeństwo, to znaczy moja siostra i moi kuzyni, moi, mój tata i moja ciocia, jakby całe wszystkie pokolenia, które już były w Gliwicach, znaczy na Śląsku, Skończyły tą samą podstawówkę, jesteśmy bardzo związani, przynajmniej ja jestem bardzo związana tak gdzieś na poziomie duchowym z tą szkołą. Zawsze jak jestem w Pyskowicach u mojej babci, to sobie chodzę przez boisko szkolne i wspominam wszystkie te momenty, które tam przeżyłam. Też przyjęcia komunijne, bo musicie wiedzieć, że wszyscy, <laughs> ja, Ola i nasi kuzyni, a nawet ciocia miała tam wesele, a my mieliśmy na świetlicy szkolnej przyjęcia komunijne. Więc było bardzo wesoło. To nie jest dla mnie zwykły budynek szkolny, to jest dla mnie, to są mury, które mój dziadek dotykał, mój pradziadek, korytarze, którymi chodzili moja prababcia, bo też była nauczycielką, i mój pradziadek, potem moja babcia i, i cała reszta rodziny. I jestem strasznie dumna, że, że jestem tego częścią, to znaczy, że, że mam takie miejsce w swoim życiu i cieszę się z tego. Moja rodzina w Pyskowicach zajmowała się właśnie edukacją. Po wojnie był duży problem z analfabetyzmem zarówno jak i u dzieci, zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. Natomiast moja babcia ze swoim bratem musieli się odnaleźć na śląskiej ziemi jako dzieci, gdzie było dużo różnych przypałów i dużo różnych e, ataków na nich, dlatego że oni mówili z zaśpiewem wschodnim, a Ślązacy byli bardzo wtedy nieprzychylni i śmiali się, dzieci się śmiały, dokuczali. No i moja babcia zna śląski bardzo <laughs> dobrze, gwarę śląską, zna Śląsk bardzo dobrze, bo tak się zawzięła, że się wszystkiego nauczyła, żeby nie być gorszą i odstawać od innych. I tak właśnie zaczęła się historia mojej rodziny na Śląsku. Mamy też jakieś inne historie, ale nie chcę o nich za bardzo mówić, bo, bo raczej staram się mówić o tych rzeczach, które mogę powiedzieć na głos, bo nie wiem, nie, nie chcę, żeby moja babcia słuchając to czuła się źle, bo to nie o to chodzi, ale mamy tam jeszcze jakieś różne wspomnienia, ale chciałabym, żeby to zostało na kartach naszej rodziny. Mój tato z ciocią to byli bliźniacy i są bliźniakami, więc dorastali razem w Pyskowicach, a tymczasem na początku lat siedemdziesiątych do Gliwic przyjechał mój dziadek, drugi. Dziadek Andrzej. Dziadek Andrzej miał zaledwie dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia parę lat, nie wiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, a może i mniej. Kiedy postawił stopę na śląskiej ziemi, on chłopak z Mazowsza, syn, yy, Boże, zapomniałam nazwy. Mój pradziadek był, no zajmował się drewnem.
Zajmował się drewnem. Syn, syn, jeju, no zapomniałam nazwy, Boże Święty, jak mogłam zapomnieć? Tak, no generalnie dziadek zajmował, zajmuje się do tej pory, mój dziadek, drewnem po swoim ojcu. Um, bez kitu zapomniałam tej nazwy, będzie mnie to teraz męczyć do końca nagrywek. No ale trudno, już nie, nie będziemy się nad tym e, rozdrabniać. I e, zostawił wtedy w Tomaszowie moją e, babcię, swoją żonę i moją mamę, malutką. E, I z, przyjechał na Śląsk za pracą. Mm, jak wiadomo, był gór, został górnikiem. I na początku lat dziewięćdziesiątych poznali się właśnie moi rodzice. E, więc widzicie, historia bardzo prosta. Myślę, że i tak, i tak jest w wielu regionach Polski, że ludzie są bardzo pomieszani, jeśli chodzi o to, skąd pochodzą i wszystkich zazwyczaj w dane miejsce prowadzą jakieś tam ścieżki ekonomiczne. I, i tak sobie myślę, że, że tak już chyba będzie. Że już chyba nie ma wśród nas, wśród naszych pokoleń nowych, ludzi, którzy by byli bardzo związani z danym miejscem. I jest to dla mnie trochę przykre i sama po sobie widzę, ile mnie kosztuje zawsze wyjazd z Gliwic i do Gliwic, ale tak ukróciłam trochę tą historię, bo sobie pomyślałam, że, że nie wiem, czy chcę mówić tutaj o wszystkim tak do końca, ale chciałabym Wam nakreślić takie tło trochę historyczne, jak to moja rodzina się właśnie znalazła na Śląsku, bo w późniejszych latach wydarzyło się bardzo dużo przykrych rzeczy, które nie są opowieścią na podcast, ale właśnie te Pyskowice były dla mnie ciężkim miejscem. To było dla mnie tam, tam było dla mnie, to było mi tam trudno. Mimo że uwielbiam to miasteczko teraz już jako dorosła osoba, to jako dziecko i nastolatka nienawidziłam. Znienawidziłam Pyskowice. I właśnie Gliwice stały się dla mnie, tak jak dla mojej rodziny, nowym rozdziałem. I taką, takim, takim nowym rozdaniem. Bo to w Gliwicach poznałam moją przyjaciółkę. To w Gliwicach e, zakochiwałam się co chwilę, co nowy semestr w jakimś chłopaku ze szkoły. E, to w Gliwicach miałam moją pierwszą wielką miłość. E, I to tam wypiłam pierwszą kawę w życiu.
I w ogóle jakoś tak stworzyłam sobie takie bezpieczne miejsce w tym, w tym mieście. I nigdy nie chciałam z tych Gliwic wyjeżdżać. Nie miałam takich planów. Zawsze byłam pewna, że zostanę w nich i będę się rozwijać. Dla mnie wyjazd, wyprowadzka do innego miasta było czymś takim, no w ogóle mi to nie padło nigdy do głowy. A jednak los tak zarządził, że przeniosłam się za sprawą pracy do Warszawy, bo zostałam przeniesiona do innego działu i dostałam propozycję relokacji, z której skorzystałam, bo pomyślałam, że może to też jest jakiś dobry, dobry moment. Potem przeprowadziłam się do Wrocławia, bo no bo nie wiem, no bo tak się wydarzyło w Warszawie, że się przeprowadziłam do Wrocławia. A we Wrocławiu podjęłam decyzję, że chciałabym zawsze mieszkać nad morzem i nic mnie nie trzyma nigdzie. E, I nikt mnie nie trzymał, oprócz Kory, którą zabrałam po prostu ze sobą. Kora to mój pies. I zamieszkałyśmy w Gdyni. I później w Gdyni przez przypadek, w czasie, była wielka burza, pamiętam, i przy, przez przypadek poznałam Kamila. Totalnie. Wymieniliśmy się numerami telefonów, yy, potem się drugi raz spotkaliśmy, yy, poszliśmy na herbatę do kawiarni na strychu w Gdyni i na trzeciej randce pojechaliśmy nad morze, zjedliśmy ciasto czekoladowe i jakoś tak uznaliśmy, że to, że to jest to. Tak po prostu się w sobie zakochaliśmy. Prosta historia, zupełnie takie... No i teraz mieszkam na Kaszubach i czuję, że to jest dla mnie takie wyzwanie, które mi gdzieś tam też los rzucił, czy Bóg, czy w cokolwiek kto wierzy, że to jest takie teraz dobra. Teraz cię musisz tutaj odnaleźć, zbudować swoją rodzinę, zbudować swój świat. Czy ci to wyjdzie? No, czas pokaże. Na razie wychodzi tak na czterdzieści procent, jest ciężko. Ale to wynika też z mojego doświadczenia mieszkania w dużych miastach, w, wynika z tego, że ja nigdy nie byłam dziewczyną, osobą, która marzy o tym, żeby mieszkać na wsi i, i w ogóle jakoś tak nie znałam takiego życia. Teraz je poznałam i to też ma w sobie dużo magii, ale moim życiowym takim miastem życia są Gliwice i zawsze będą. I kiedy jestem długo tutaj na Kaszubach, to tęsknię za Gliwicami, a kiedy <laughs> jestem w Gliwicach na kilka dni, czy tam tydzień, dwa, to tęsknię za Kaszubami. I tak już chyba z nami jest, z tymi, którzy porzucili swoje rodzinne strony, że zawsze będziemy mieli serce rozdarte trochę na pół, zawsze będziemy jedną nogą tu, drugą tam i zawsze będziemy już tęsknić. I ta tęsknota będzie nam towarzyszyć chyba do końca. I to jest jednocześnie przerażające, ale też piękne, bo z tej tęsknoty w moim wypadku rodzą się wspaniałe projekty.
I mam nadzieję, że będę mogła za niedługo o nich opowiedzieć więcej, bo nie chcę zapeszać, ale na Kaszubach y, odnalazłam dużo Śląska i, i to może brzmi bardzo dziwnie, ale tak jest. I chciałabym o tym móc więcej kiedyś opowiedzieć. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Tutaj w ogóle już w trakcie już myślałam, że ja się kilka razy poryczę tutaj. Już mam, teraz akurat nie widać tego, ale wycieram łzy, łezki wzruszenia, łzy wzruszenia, bo cholernie tęsknię. I nie mogę się doczekać, bo już drugiego września będę w Gliwicach. Odliczam już dni, na kilka dni przyjadę i zrobię sobie taki piękny spacer po moich miejscach. No i tyle. I dziękuję Wam. Fajnie, fajnie, że mnie wysłuchaliście. Pozdrawiam Was ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że szybciej niż za dwa miesiące. E, postaram się. Ok, nie obiecuję, ale się postaram, żeby były już regularnie. Buziaki.